Cześć, witam się z Wami. Dzisiaj u mnie jest poniedziałek, dwudziestego dziewiątego września. A na filmiku piękna misa z Pruszkowa, piękna salaterka, ale bardzo ciężka. Wzięłam ją specjalnie do tego, żeby zrobić w niej twarożek. Zazwyczaj robię twarożek z jednego sera w mniejszej misce, no a tutaj trzeba sobie prawdę w oczy powiedzieć, że z jednego sera to na naszą rodzinę za mało. Także dzisiaj twarożek z dwóch twarogów <laughs> i w dużej, ciężkiej misce. Ten twaróg krajanka kupiliśmy w Lidlu, kupiliśmy go drugi raz i powiem Wam, on jest bardzo smaczny. Nie jest kwaśny, nie ma metalicznego posmaku. Na tę chwilę mogę go Wam polecić. Twarożek ze szczypiorkiem to jest jeden z niewielu przepisów z mojego domu rodzinnego, który kontynuuję w swojej rodzinie, teraz jako mama. Od zawsze bardzo lubiłam twarożek ze szczypiorkiem, ten, który robiła moja mama, czyli po prostu twaróg, śmietana, szczypiorek, sól, pieprz. No i robię to teraz ja jako mama, tak jak już powiedziałam wcześniej. Twarożek bardzo lubię ja, chętnie zje nasza córka, ale najbardziej chyba to lubi mój syn. On się po prostu, mój syn, nasza córka. <laughs> Nie wiem, czasem się tak mylę, no. Dzieci są moje i mojego męża, a raz mówię nasza, raz mówię moja, no wiecie jak mi tam. <laughs> Ale jakby się ktoś zastanawiał, to to są, to są nasze wspólne dzieci, a więc nasza córka chętnie zjada kanapkę z twarożkiem, nasz najstarszy syn bardzo lubi twarożek i to jest o-, osoba, która się najczęściej o ten twarożek dopomina i z niego się najbardziej cieszy. O, jak ja bym zjadł kanapkę z twarożkiem. Mamo, zrobisz twarożek? A jest jeszcze twarożek? A twarożek będzie jutro dobry? <laughs> No aż chce się, nie? Aż chce się robić, aż chce się robić.
Teraz czas na śniadanie dla mamy, czyli dla mnie. Ja do śniadania lubię pić rumianek, to już kiedyś mówiłam. Po herbacie robi się jakaś taka senna, a rumianek bardzo lubię. Bardzo lubię rumianeczek. Ten osta-, ostatnio często, jakby to powiedzieć, no, wypada tak, że ostatnio kupujemy rumianek w Lidlu i on ogólnie jest dobry, ale jest bardzo słodki, powiem Wam. On jest bardzo słodki. Ja słodkich napojów nie lubię, także trochę mi to tak przeszkadza, że jest taki słodki. Ogólnie jest smaczny, tylko właśnie taki trochę słodkawy. Ten chleb, który wzięłam do śniadania, bardzo go lubiłam swego czasu, powiem Wam, a ostatnimi czasy on jakby się popsuł. On jest taki jakby, jakby źle wymieszany, taki suchy. To jest ciemny chleb, nie pamiętam jak on się nazywa, staropolski? No nie wiem, jakoś mi umknęło, bo powiem Wam, że no już chyba nie kupię go teraz jakiś czas, bo nawet jeżeli jest w dacie, takiej wiecie, że ma naprawdę kilka dni do daty ważności, to jest suchy i taki twardawy. A jaki no ciemny chleb, to powinien być raczej miękki i wilgotny, prawda? Do twarożku biorę musztardę i ketchup. Oczywiście żartuję, dlatego że będę jadła też parówki. To znaczy już jadłam, no bo to <laughs> jadłam w sobotę to było chyba. Ale bardzo lubię połączenie kanapki z twarożkiem i do tego parówki z keczupem i z musztardą. Bardzo, bardzo lubię. No, <laughs> powiem Wam, lubię to połączenie. Wzięłam się za chustę na szydełku. Jakiś czas temu kupiłam w Action włóczkę. Ona ma chyba pięćdziesiąt procent akrylu i pięćdziesiąt procent bawełny, ale jest bardzo, bardzo miła w dotyku. No jest tak miła, tak przyjemna, bardzo. Jest taka cieniowana, kolory jej się zmieniają, jest bardzo ładna. Po prostu jest i miła w dotyku, i ładna. Udało mi się znaleźć na Pinterestie, czyli myślę, że jest to taki ogólnodostępny wzór, Udało mi się znaleźć taki wzór łatwy, powtarzalny, także jestem pełna nadziei, <laughs> że tę chustę zrobię. Był także obiad, pyszny obiad, najlepszy na świecie, czyli ziemniaki i kotlety. No, najlepszy na świecie, ale też była woda na makaron, dlatego że moje dzieci coś ostatnio od ziemniaków właśnie wolą makaron. A tutaj mamy piękny półmisek lubiany. Piękny półmisek, no, robiony dla hotelu Forum. Bardzo ładny, efektowny, ale no niestety muszę go myć w ręku, nie mogę w zmywarce. Lubiana. Nie wiem, jakoś tak chciałam, wiecie, to była sobota, czyli to był sobotni obiad, a tutaj ziemniak, ziemniaki, mówię jabłka, bo, bo później robiłam też szalotkę. Powyciągałam te półmiski, jakoś tak chciałam, żeby ten sobotni obiad był taki może deczko, deczko bardziej uroczysty. Ja wiem, uroczysty może za dużo powiedziane. Ja nie wiem, chciałam jakoś tak, żeby było miło. No i wiecie co? Myślę, że było, było miło. Ale brakowało koperku do ziemniaków, powiem. <laughs> No brakowało, no, no. Z jabłkami umyłam też jedną gruszkę, bo myślałam, że może jabłek będzie za mało, ale nie. Jabłek wystarczyło, także tej gruszki już tam nie obierałam, nie dodawałam. Mieszam makaron. Palucha wsadziłam, chyba się oparzyłam. <laughs> No, czasem tak się zdarza, nie? Przy okazji robienia szarlotki odkurzyłam Thermomix i wrobiłam w nim ciasto, znaczy on mi wyrobił, bo on podobnież robi wszystko, <laughs> także on mi wyrobił ciasto kruche na szarlotkę. Używam go właściwie tylko do ciasta kruchego, drożdżowego, no.
Tutaj mam takie dwa mniejsze półmiski. Tutaj jest sama litera F H, a na drugim półmisku jest Forum Hotel. I to ciekawostka, że ten duży półmisek był robiony przez Lubianę, a w sobotę odgry-, odkryłam, że te dwa mniejsze to Karolina. Powiem Wam, ciekawe to jest. One leżą u mnie już te półmiski, nie wiem, parę lat i ja teraz dopiero zauważyłam, że ten duży jest Lubiana. Tutaj musiałam poprosić męża o pomoc, bo ciężko mi było tak z takimi kotleciorami podnieść ten półmisek, ale mąż mi pomógł. Nie wiem, czy to już tak, o właśnie wziął. I to jest Lubiana, ten duży, a ten mniejszy to jest Karolina. To jest ciekawe. No i tutaj jest samo F H, a tam, no właśnie, a tam na jednym jest F H, a na drugim Forum Hotel. Półmiski idealne na surówki. Na kupny bukiet surówek. No ale zresztą bardzo dobre, a te buraczki to już powiem Wam, nikt by się nie kapnął, że one są kupne. No ta tutaj z kapustką to taka, wiecie, bardzo dobra jak na kupno, a buraczki to śmiało mogłyby udawać domowe. Och, kochane ziemniaczki. Ciasto kruche wyrabiał Thermomix. Nie wiem, czy było tak ciepło w domu, że zobaczcie, takie wyszło maziste. Cieszę się, że to, no wiecie, że to robił ten robot, bo ja bym w ręku to bym to, w połowie to bym to rzuciła tę robotę, bo bym już nie dała rady z tym ciastem, powiem Wam. No i nareszcie pyszne żółtawe ziemniaczki, makaron, kotleciki też pyszne i kupne surówki, powiem Wam, bardzo dobre, bardzo smaczne. Dzieciaki napisały winetki, to się nazywa. Położyły na stół, przypisali każdemu miejsce. Powiem Wam, że kotlety to jest ulubiony obiad moich dzieci, naszych dzieci. Ulubiony, ulubiony obiad, który zawsze wygrywa wszystko. Zawsze kotletów jest za mało i zawsze jest, wiecie, bitwa o kotlety. <laughs> Pamiętam, mój tata kiedyś mówił tylko, nie wiem, czy to była jego historia, czy skądś tam opowiadana, ale że mama robiła, no mój tata rocznik czterdziesty dziewiąty, więc to były zupełnie, zupełnie inne czasy jego dzieciństwa czy młodości.
I mówił, że jak mama robiła kanapkę z kotletem do szkoły raz na pewnie dłuższy czas, to przesuwali tego kotleta tak po chlebie, tak go przesuwali i przesuwali, żeby wiecie, żeby on jak najdłużej wystarczył.
Pyszne, nie surowe. Nawet, nawet mama wspaniałe, bardzo pyszne.
Dobra, kat.
I tata, te, i znaczy, i babcia, i dziadek też py, pysznie gotują, jak mama.
No wiadomiks. Dobra, kat i smacznego.
Smacznego wszystkim ludziom.
<laughs> No.
Pa, pa.